Witajcie na moim kanale, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Na razie zasłaniam ręką, żeby wam nie pokazać niespodzianki, ale już się odsłonię za trzy, dwa, jeden. Tadam. Tyle slajdów posiadam w swojej kolekcji, oprócz tamtego pudełka, bo to są klisze. O T O. Ale tyle posiadam slajdów. Mm. Tutaj praca leśnika. Na przykład tutaj będą, tutaj następne płazy, gady i, płazy i gady chronione. Tutaj Ojcowski Park Narodowy. Następne tutaj będzie slajdy. Ja będę je w taką układał. I tutaj, hop. To tutaj, o, niektóre są odwrotnie, to jest Słowiński Park Narodowy. Następny to będzie, one są niektóre takie sztywne te slajdy, że to są sztos. Dobra. Następne to jest, tutaj słabo widać, ale to jest Kempinowski, Kampinowski Park Narodowy. Tu jeszcze jeden. Później przejdziemy do slajdów takich w pudełkach. To jest Woliński Park Narodowy. Abrała Moiw. No i tyle mam ze slajdów. Teraz tak, ja, poczekajcie chwilę. Ja to na razie wszystko poskładam z tych slajdów, tych co są po prostu w takich foliach. Ja je po prostu wsadzam do pudełka. O, dla następne. Następne, następne. One fajnie jest, bo one się szybko składają. Tuk, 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 tuk. Okej, jest. No to zaczynam następne rzeczy. No to tutaj slajdy. Nie mam opisane, co to jest, a wyjmując są rosyjskie jakieś napisy. A? Żebyście wiedzieli, jak to o co chodzi. Wspólna sprawa. No po prostu takie slajdy rosyjskie. Nie, może to jakaś, nie wiem, jakby to nazwać, ale mi się daje, że to jest taki magazynek do rzutnika. Ich tutaj jest dwadzieścia chyba, tak?
Nie wiem, o co chodzi w tym, ale mam na-, cieszy mnie to, że one nie wypadają. Nie wiem, może one się kiedyś wsadzały do takich pudełek, ale to mało prawdopodobne. No to tak, i nie wiem, czy wszystko jest kompletne, ale dalej. I zestaw przeźroczy to przystosowanie roślin do środowisk wodni, wodnego i to przeźrocza dla klas szóstej, czyli w której ja jestem. Ich trochę są braki, ale są te slajdy. Może ich jest odpowiednia ilość, nie wiem. Ale tak wygląda pierwsza paczucha, którą wam zaprezentowałem. Druga paczucha nie jest niestety opisana, więc ja ją muszę otworzyć najpierw i zobaczyć, czy tutaj e, nie ma żadnej kartki obok, czy coś. O, coś mam ciekawego. Nie wiem, czy ktoś to może zna, ale to jest takie coś do kalibrowania. Yy, wkładka regulacyjna do rzutnika. Ja nie wiem, o co w tym chodzi, ale to posiadam. Ale to trudno. To będę testował. Tutaj mam jakieś yy, zapotrzebowanie na jakieś tutaj, nie wiem, ryby. Nie wiem, o co chodzi tutaj. Motyla, gwiazdki jakieś są, różne rzeczy. Ja ich na razie nie układam jak było, bo to będzie do ułożenia po prostu na rzutniku, żeby to było e, równo i po odpowiedniej kolejności i żeby nie było do góry nogami. To jest z mojego miasta, to jest z Braniewa. I to jak, jak dbać o zęby i dziąsła. Tu też jest dużo tych slajdów, może znajdę P C K. O, jest P C K. P C K Braniewo. Następny slajd, slajdy, znaczy, bo to jest genezja świat, świata, tak, i życia. Ja tu mam pozaznaczone, gdzie jest start, gdzie jest koniec. Ja tego nie wyjmować nie będę, ale tak to wygląda. Z tyłu daty nie ma. Następne slajdy. Czekajcie, muszę otworzyć. One to już miałem dopiero, te już miałem slajdy. Czekajcie, muszę tylko trochę odsłonić ten papierek. Ale tu piszę zestaw pomocy szkolnych i tutaj ewolucja światła roślinnego.
Jak ktoś był w ósmej klasie albo jest w ósmej klasie, to będzie wiedział, o co chodzi. Następny slajd. Tutaj jest zestaw pomocy szkolnych, bioceno, biocenoza stepu. Tak mi, to mi się, się wydaje, że dobrze. Jest jeden taki slajd, który nie wiem od czego, może od tych leży, ale ja muszę po prostu to poszukać. Na razie leży w tym, ale to tam. Lecimy dalej. Ta też nieoznakowana, więc trzeba... Opa. Ale ja je ułożyłam, wszystkie są ułożone. Koniec slajdu, start i tutaj wszystko jest. Po prostu wam pokazuję. Nie będę tytułów to podawał zbytnio, ale mogę zawsze przeczytać jak jest. To jest zestaw pomocy szkolnych, to też dla klasy ósmej. Powstanie i szlak bojowy L W P. Ja go puszczałam nie na odcinku, ale jeszcze go nie wrzuciłam, ale będzie za niedługo. To już nowe, jeszcze nie wyczyszczone, ale to się ciężko otwiera. O, poszło. Ich jest trochę mniej niż powinno być chyba. A tu jakieś są. A, to ja wiem, o co chodzi. To jest przystosowanie chyba zwierząt do roślinnego, bo ja nie przeczytałem, ale... O, jest, tak, zgadza się. Czyli po prostu yy, jak żaby, u żab, jakie są po prostu te... Ja mogę nazwać to stópki. Ja miałem tylko już po prostu tego już nie pamiętam. <laughs> Następne nowe, nieodpakowane jeszcze nie pamiętam, nie sprawdzałam po prostu tutaj. Różnorodność mszaków. Chyba szlaków powinno być, a tutaj się pewnie M dopisało chyba. I paprotników. Otwórzmy to sobie. Tutaj mi się wydaje, że to wszystko jest. Zgadzając się. Jest od końca, tutaj jest koniec. Tak, to się zgadza. To jest... Ee, wszystko się zgadza stąd. Tu jest start, tu jest koniec. Nie patrzcie, bo mi krew leci. Ale tak, tu wszystko jest ok. Następny slajd. Uuu, te się poprzewracały. Te też nie były otwierane. Za ostry świat. O, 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 o.
Przystosowanie zwierząt do warunków wodnych. Tak, to się zgadza te pudełko ze slajdami. Czekaj, czekaj, czekaj. Okej, wyszło. Tu takie bardzo malutkie pudełeczko mam w mojej kolekcji i tutaj jest napisane, już wam mówię. Prasa, książka, ruch. Czy książeczka, ruch. Coś nie może zobaczyć. Teraz widać. To, to tak samo jak slajdy inne tam. Nie wiem, czy to jest po kolei. To są w kolorze. Mam niektóre czarno-białe filmy. Znaczy, to nie filmy, tylko yy, slajdy, ale teraz przejdziemy do tych, do tych klisz, co są po prostu nie wycięte, a no, w takich pudełeczkach. Ich wszystkich nie będę omawiał, bo ich jest trzydzieści aż pięć sztuk. Na Ani niestety tego się wyświetlać po prostu nie da, bo one są jakieś